Czemu jak ty mówisz takie ś, tak ci piszczy?
Co piszcze?
No, takie robisz. Między zębami się tak świszczy. No, takie coś się robi czasami.
No to czasami tak każdy ma, też tak miałeś.
Ja wiem, że to jest normalne, no ale kur...
Aha, ty śmieciu. Żebym jeszcze nie mówił R, to jeszcze rozumiem, że się ale na ś.
<laughs>
Kamilek się napisał właśnie, że gejowski seks jest okej i tęskni. <laughs> To będziemy cały raz od nowa lecieć te challenge. Co o tym sądzisz?
No dobra, ale to widzowie, pamiętajcie napisać w komentarzu jakiś fajny challenge.
Widzowie, jeżeli masz teraz pomysł na jakiś fajny challenge do gierki The Long Drive, to dajcie znać w komentarzu. Dzisiaj, widzowie, mamy pierwszy z challenge'y, jakim jest, będziemy usuwać część samochodu. Co ile minut w ogóle? Co minutę? Co dwie?
Co, to może co trzy?
Zróbmy hardkorowo co minutę.
<laughs> Ja, to my nie dojedziemy, stary, no ale dobra. No dobra, więc...
W sensie po prostu liczy się od tak, jak siedzimy w aucie, na przykład jak wsiądziemy do auta, to się minuta liczy, rozumiesz?
Tak, no.
Ustawiasz timer jakiś co minutę?
Ty ustawiaj.
Mać.
No dobra, będę ustawiał, okej, będę ustawiał.
Także widzę, jak będziecie mieli jakiś inny...
O, domek letniskowy!
<laughs> Dawaj to!
Siemano, witam bardzo serdecznie. Zrób zombie. O, jest już, o, joy. Dochodzę.
Przyjaciele geje 2, kurwa.
Uch, ta woda skiśnięta jakaś.
Ej, musimy w ogóle wziąć jak najwięcej rzeczy teraz z samochodu, skoro chcemy ten...
Chihuahua! Chihuahua nie wyrzucimy do końca, mówię ci, chihuahua ma być. Patrz, jedzenie dla chihuahy trzeba wziąć.
<laughs> Chleb.
Chleb! Croissant.
Mamy pół litra zatankowane.
Ej.
To by nawet nie dojedziemy, kiedy będziemy paliwa, ty.
Nie dojedziemy najwyżej, skończymy odcinek po 5 minutach.
<laughs> Zabierz, muszę zatankować olej.
<laughs> To, sorry. O, ale zielony ogórek.
Nie ma na czerwono, <laughs> kurwa.
Pomidor, pomidor! Ty wyglądasz jak pomidor.
Ja wyglądam jak Meksykaniec, co uciekł z kraju. W
No i po jak teraz wygląda, jak bestia. Start, no. Mamy minutę.
którą stronę? W prawo? W to? W lewo?
Nie, w prawo, w prawo.
Ale nas buja, o kur...
O, nie miał!
<laughs>
Mamy 30 sekund, Dawid, 30 sekund. Szybko dojedź!
No zapierdalam. Zaraz będzie.
Nie, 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 co ty gadasz, jeszcze dużo czasu nam zostało. <laughs> Zatrzymaj się! Koniec, trzeba wyrzucić.
No to co wyrzucamy? Pierwsza rzecz.
Ja bym wyrzucił jedzenie dla psa.
No to Dobra, ustawię to od nowa i siadamy.
Nie będzie jadł. O kurwa!
<laughs> A nie wystawiaj drzwi.
Poczekaj! Start, start! Szybko jedź!
Ej, po lewej coś widzę, stacja jest jakaś po lewej, widzisz?
Oho, no coś jest, dawaj tam. Ale ty masz sokoli wzrok, panie kolego.
No dzięki, dzięki.
Boże, to ja powinienem zacząć nosić okulary, żeby się móc spojrzeć na twojego peniska, tak.
<laughs>
Ej, ten, zobacz co tu jest!
O łóżko!
To wyjebiemy!
Ła!
O, przepraszam. Biję się z tym gościem, backą mu napierdalam po łbie.
<laughs>
No puść mnie! One way ticket, one way ticket, no puść mnie!
<laughs> Zamykaj, nie wyjeb ich!
Zabił mnie! No i mnie zabił!
<laughs>
Jedź, jedź szybko! Szybko! Ty już straciliśmy drzwi. A łóżko dalej się trzyma, co jest?
Czemu nie wziąłeś tych drzwi?
Nie zamontowały się? O kurwa, się nie zamontowały. Dobra, trudno, jedziemy bez drzwi. Zapal światło, bo nic nie widzę.
O kur...
Co spadło? Łóżko spadło, cofaj się!
<laughs>
Mamy jeszcze dużo czasu jeszcze mamy. No jedź po to łóżko. Oj, <laughs> oj, oj. No to sorry, to druga para drzwi leci. Dobra, jedziemy, dawaj.
Już drzwi? Przecież masz tu Playboya!
Tak, tak, startuję, startuję, dawaj, dawaj. Ej, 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 ej. O, kurwa, ty, szybcy i wściekli normalnie. Tokio Drift.
<laughs>
<laughs> Umiesz jeździć, czy ty prawko w chipsach wygrałeś?
Jest dobrze, troszeczkę się najebałem.
Ty specjalnie przedłużasz, żeby więcej rzeczy wyjebać, tak?
Nie no serio, to mi buja. Chcesz sam się przejechać?
Ty serio chcesz nosić silnik w ręku?
Co tam u ciebie, Tomeczku?
A, no co, o kurwa.
Kurwa, chodź najpierw prześpimy.
Przytul się do mnie, proszę, misiu. Ej, gdzie jest jamnik?
Przecież, a o kur...
Jamnika wyjebało?
Nie wiem, ale wyrzucam w takim razie Playboya.
Nie, nie, Playboya zostaw! Poczekaj, nie, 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 wyjebiemy silnik, zostaw Playboya. Proszę, nie, <laughs> mój Playboy. Idę po Playboya, ale nie ma opcji.
No wsiadaj, jedziemy.
Proszę, weźmy Playboya.
<laughs> Nie, chodź.
Dobra.
Rusz cipę.
Playboya no wyjebałeś, chuj, już wolałem jamnika stracić. A zapiąłeś pasy? Tydyn, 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 zapnij kurwo pasy. Tydyn, tydyn, tydyn.
<laughs> Zamknij mordę.
Tydyn, tydyn, tydyn.
I kolejna rzecz to chyba ten róg wypierdolamy, nie?
Nie, róg nie, maskę już wolę wyjebać. O kurwa, <laughs> to co minutę to był zły pomysł chyba. Dobra, wiem co wyjebę, nawet się nie zatrzymuj, stój, stój, stój. <laughs> Startuję!
Mamy w bagażniku jeszcze koło jak coś zapasowe.
Tak?
No.
Teraz mi mówisz? Playboya mi wyjebałeś zamiast tego, tak? No, <laughs> nie, czekaj.
No i chuj. Radio? O!
Papierosy. Nie ma palenia. Już sobie nie zapolisz.
Jak się na ciebie patrzy w ogóle, jak pan tak czekał, jak mnie złapiesz za rękę.
Mogę... Ja wolę zapać coś innego.
Ej, ej, gdzie ty patrzysz?
Stanął mi.
<laughs> Ja pierdolę. Ludzie serio, bo po tej serii myślę, że jesteśmy gejami.
Mogę złapać za twój ręczny, proszę.
<laughs> Długa droga, ale jedziemy na ręczny.
Mogę go zaciągnąć. <laughs> Całe życie. Na ręczny, na wsteczny.
Wsteczny? Chcesz cofnąć czas?
Aha.
I zostać <laughs> homoseksualistą?
<laughs> Tak.
No i chuj. Nie, weź coś małego, zostaw te duże, no potem, czemu masz, dobra, weź ten róg.
Nie, zostaw róg! Nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji.
<laughs>
Róg ma tu zostać.
No to weź rejestrację na przykład, o. W samochodzie w sumie dużo rzeczy, typu radio. Nawet jedno lusterko wyjebałeś z drzwiami.
<laughs> Podwójny itemek.
To mi znosi.
Aj, aj, aj. Mówiłem nie pij, mówiłem nie pij. Oj.
O, idealnie. Brzmi jakby do ciebie matka dzwoniła po prostu z dołu i mówiła zamknij mordę.
<laughs>
O, motor chyba, albo rower.
Weź te niebieskie okulary, błagam, załóż niebieskie okulary, zobacz jak fura nasza wygląda na niebiesko.
<laughs> Jedyne co to zostaje nam ten rower.
To jest łoweł?
Tak.
<gasps> Ja nie muszę jechać!
Nie ma paliwa, no ogólnie możesz mieć paliwo, czaisz?
Elektryczny jakiś skurwysyn. A to wtedy z dwóch tych aut wyrzucamy czy z jednego?
No z dwóch.
No to se pakuj swoją furę, bo ja cię zostawię jak ten.
A potem będziesz prosił, żebym cię podwiózł.
O stary, ja tam rzeczy wpakuję, to ty nie masz pojęcia.
No już widzę, jak ty pojedziesz, a to będzie ci logować całą grę.
Zobaczymy.
Czemu mi tak te auto dymi, ty?
Skąd mam wiedzieć, rozjebałeś to teraz kurwa napraw. Dobra, ja jadę już, potem mnie dogonisz.
Dobra, startuj. Czekaj, ci pomogę po prostu, co może?
Nie, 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 bo mi wypierdolę wszystkie rzeczy z tego, dobra.
Ale byłoby szkoda, <laughs> to weszło ci wszystko wypierdoli jednym stryknięciem.
Nie, proszę, proszę.
<laughs> Ale zapierdal.
Jak się biegi zmienia.
<laughs> Zróbmy coś takiego, że kto będzie ostatni, to musi wyjebać rzeczy, co? Dobra.
No nie!
Oj, to Tomeczku. <laughs> Ale
Ale z tą prędkością. To ja w trakcie jazdy będę wyrzucał rzeczy.
Już czeka z pączkiem. <laughs>
O! <laughs> Wyrzucone, powtórz. Jedziemy dalej. Co jest? W prawo! Pomocy!
Ej, po lewej jest ten stary dom, widzę.
No zanim ja tam dojadę, stary. Za wszystkie krzywdy sam przeproszę Boga, one kuszą jak zło.
One kuszą jak zło.
Biały towar.
Towar. O. Dwa pantera.
Różowa pantera.
A ty tam z tyłu, ja pier...
<laughs> Chyba wyjebiemy ten rower w dupę, tak mi się wydaje. Dobra, wyrzucam kolejną rzecz, można jechać dalej.
<laughs>
Dobra, wróćcie tu po mnie, zostawiamy ten rowerek. O kurwa! Idę do ciebie, poczekaj na mnie. Nie przejedź mnie!
O kurwa, <laughs> prawie się przejechałem.
Jedź szybko, bo czas się liczy dalej.
Do tego domku jedziemy, czy nie?
No.
Tak?
No a nie?
No już minęliśmy go, tak musimy zawrócić.
No to tak, dawaj, dawaj. No ten domek tam jest dużo rzeczy fajnych.
Dobra.
Ale cimno jak w dupie. Oj, nie powiem. Nie jestem rasistą.
Jesteś gejem.
Śpię na stojąco.
Mogłeś na moim fiucie.
<laughs> Spać? Dobra, wypierdalam te drzwi.
Nie, nie wyrzuciłem już rzecz! Odłóż te drzwi!
Co?
Wyrzuciłem tego!
Serio?
<laughs> O, to właśnie to spadło teraz, wyrzuciłem. Ale fajny rożek mamy, nie? Podoba ci się też nasz rożek.
Fajne, no. Ty mi się podobasz, seksiaku.
Niedługo... Okej.
Mm. Oj, trzeba wyrzucić coś.
Już? Oj.
No, już, już. Trzeba zmienić dźwięk. Dobra, to ty kombinuj, a ja zmienię budzik.
No to koło z tyłu, nie? A ja bym zrobił coś takiego, że zostawimy na przykład oponę.
O! To jest dobry.
Milionerzy, zajebiście, wsiadaj.
<laughs> Pytanie za 1 000 000 złotych.
<laughs>
Jakiego koloru jest ogórek?
Zielony.
Gratulacje, grał pan milion chujów w dupie. Jak się pan z tym czuje?
A, rozumiem.
Ja mogę go włożyć.
Boleśnie. <laughs> Ej, myślisz, że jak się wpierdolę w bramę, to nam wyjebie samochód?
<laughs> Myślę, że tak.
Myślisz, że warto spróbować, czy jednak lepiej nie?
Myślę, że warto. Wow!
O!
O kurwa. O, nowa fura! <gasps> Ale zajebista!
Pick-up!
Chyba wszystkich wybiłem.
Powiedział Hitler, że...
<laughs> O jest, znalazłem go.
Powiedział syn, który szukał ojca tyle czasu.
Co? Wchodzę do kuchni, matka stoi. Stary zaraz w łeb jej przypierdzi.
<laughs> Mam wodę i mam tutaj olej, jak możesz podejść do mnie.
Ale co ty chcesz ode mnie?
No wlać wodę i olej.
Se kurwa wlej!
O ci jebnę. Zalewam gazem, zobaczymy, czy on pojedzie gazem. Mamy diesel w ogóle?
Przecież był statek niedaleko, czy nie było niedaleko tego statku?
No ale musielibyśmy podjechać ten statek specjalnie.
No to jedziemy? No to jest lepsza fura.
No. Idziemy na statek, dawaj szybko. Fast and Furious, dawaj.
Idę, idę, idę.
Róg.
Nie! Tu mamy jeszcze zapasowe koło. Śmieciu, co ty robisz z moim rogiem? Let's go. No kurwa, rusz się! Co ty nie umiesz pod górkę?
No to przecież to nie jedzie, no co ty myślisz?
Nie umiesz pod górkę!
Znosi mnie w lewo cały czas, jak jedziemy. Jedziemy, jedziemy, nagle mnie w lewo znosi, czaisz?
No bez kitu.
Ale cały czas prosto W trzymam. A, mam lewo skrętnego fiuta, dlatego tak znosi taki potężny, rozumiesz? Wygląda jak krokodyl, widzisz to?
Co?
W lewej ten kamień.
Bez kitu, no. Nie, ja go raczej jak gówno.
Aha. <laughs> No i...
Ja nawet nie wychodzę.
Radio?
No wypierdol. Start! <laughs> To się kurwa zbiera, ty. Jak ja do roboty.
Gdzie pracujesz?
<laughs> To się nie pracuje.
A myślałem, że jako galerianka robisz.
Co to znaczy?
No, że dajesz dupy w galeriach handlowych za pieniądze.
<laughs> Skąd ty takie te znasz?
A to nie wiesz, co to jest galerianka?
Nie mam u siebie galerii. Mam gaz.
Masz gaz?
Nie, ale pomieszany.
Znaczy znajdź czysty gaz. Czysty rasowo.
Poszedł czas.
Jesteś piękny. Tomeczko. Nic, zaraz powrót. Powrót będzie szybszy. Samochód tam zgasł.
Nie widzę. Co kurwa? Nie pierdol, że nie ma gazu na przykład. O, jest. Ale kombo. Zatrzymuj się. Zobacz, co się dzieje, ja muszę mordę sobie wysmarować.
Nie mamy paliwa.
Ja
Spróbuję zjechać po prostu z górki.
Nie dojedziemy tam ni chuja. Dobra, 3, 4. No.
Siadaj, bo jadę szybko, wsiadaj. O kurwa, ale będzie teraz odejmowanie rzeczy.
O kurwa. Oj, oj. Ja wezmę rzecz w rękę i wypierdolę w trakcie jazdy. <laughs> Ale to trzymam za drzwiami.
Co się stało?
Czemu ty wypadłeś z samochodu?
Nie wiem. Co się stało? What the fuck?
Co jest? Ty u mnie w powietrzu jesteś!
Beczka wypadła. Zatrzymaj się, stój, ręczny rzuć, ręczny!
<laughs> Co ty robisz, człowieku? Jedź, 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 dawaj, dawaj. Daleko tam mamy.
To jest challenge, to jest wyzwanie.
O to chodzi, o to chodzi. On ma nas dopierdolić ten challenge. Ty, ale przyspieszyliśmy teraz. Czas, czemu nie ma dźwięku? Dobra, jeszcze raz wziąłem.
Umarłem.
Jak?
Beczka mnie zabiła, zjeżdża beczka.
O nie, <laughs> beczka!
<laughs> Ja mam rękę jak daleko.
Później nie ma z górki, pod górkę.
Damy radę.
Dobra, wyjebałem drzwi.
I dobra, jak my się zatrzymamy w połowie,
Spokojnie, dojedziemy. Dojedziemy, dojedziemy.
Zwalniamy, jest 40 już.
Dojedziemy, dojedziemy!
Jechaliśmy 60, jest 40.
Dojedziemy, stary, zobacz, jak jesteśmy blisko. Ale misja, nie? Apollo.
Jadę przez bramę i tam zaparkuję obok.
No, prawie perfekto. No, no, no. Parkowanie równoległe. Dziękuję bardzo. Zdany egzamin. No, trzeba wyjebać rzecz.
Wyjeb drzwi od razu.
Może nie lej całego, sprawdź, czy to działa.
Doleję całe, kur...
To będzie koniec challenge, jak teraz nie zadziała.
Tak, no.
Test, no, wsiadaj, testuj.
Gotów?
No, startuj. <gasps> Działa!
Startuj, licznik.
A nie chcę wrzucić więcej rzeczy do tyłu?
Jebać, kur...
No Szybkie auto.
Tutaj już jedziemy.
O, chodź na szybki seksik, proszę.
<laughs> Przyjaciele geje.
Przyjacielski seks. O! No i chuj. No, pusty silnik.
No dobra, siadaj.
To co? Może się zatrzymamy pod jakąś skałką, tam gdzie jest ciemno i cicho, co? O, ale mam skałkę.
Spojrzałem. <laughs>
<laughs> Chodź na szybki seksik, proszę.
Lustereczka, powiedz przeciek, to jest zjebem.
Dawidku, chodź. Chodź na szybki seksik.
Zamknij mordę.
Proszę.
Ile czasu już?
13 sekund.
Zostało nam tyle czasu? Chociaż na drogę wyjechać.
Dawidku, chodź na szybki seksik.
Spierdalaj.
Dawidku. No chodź.
Nie.
Mogę ci tak za kolanko, tak a!
Jest zboczeńcem.
No.
Albo go...
<laughs> Widzę, że nie masz nic przeciwko.
Nie, Co jedziemy? Fajnie tak.
No, ładnie, pięknie.
Jak na grzyby jakieś.
Mhm. Bez kitu, na grzyby tutaj, no. Stój! Stop! Stop auto!
Halt!
I to wyjebę. Szybko zapierdalaj!
Ale to dymi, ty, czemu to tak dymi?
Czas leci! A ręczny spuścisz?
Jest spuszczony ręczny. Silnik nam się przegrzał.
Nie pierdol, że nie ma wody w środku. Zatrzymuję czas. Wysiadaj. Wysiądź!
Mamy wodę. Po prostu przegrzał się nam.
No to wyłącz go!
Ale dymi, skurwiel, co jest?
Ja.
<laughs>
<laughs> Masz jakąś wodę?
Czekaj, wyłącz teraz silnik.
Ty, i tak nie marnujemy w taki sposób gazu. Bo tak zwane hamowanie silnikiem. Zatrzymuj tą furę.
Wyjebałem.
Za mało rzeczy wzięliśmy, stary. Dalej nic nie ma.
I powinniśmy sobie jeszcze utrudnić i na przykład nie zjeżdżać na boki, tylko po prostu się drogi trzymać. Czaisz to?
No dobra, można tak zrobić. Fajny masz ten waporyzator, powiem, ale mógłbyś przestać już palić, nie? Bo stary, nic nie widzę drogi.
Lubię elektryki. Ale zajebałem chmurę, stary kur...
Ale ta zerówka jest mocna.
Znowu nam się przegrzał samochód. Nigdzie nic nie dojedziemy.
<laughs> Ja Zaraz stracimy cały samochód, stary, będziemy z silnikiem biegać.
Lusterko ustawię. <laughs> Posmyram po kolanku.
Znowu ustaw. No tak, za mnie, za kolano, proszę. Co teraz wrzucamy? Ja bym to wyjebał. Albo nie, bo to będzie ważne. Rejestracja, wypierdalaj.
Jak ja nie wiem, czy to ma sens w ogóle tym samochodem jechać.
Tak, dojedziemy, damy radę.
Nasza egzystencja w tym aucie ma jakikolwiek sens. Właśnie znowu nam zgasł.
To co, zostawiamy wszystko, umieramy tutaj? Ja nie chcę umrzeć, jestem za młody jeszcze.
Wysiadaj.
Dawidku.
Klękaj. Widzowie, jak macie jakieś inne challenge, to piszcie w komentarzach. Ten się nam nie udał, niestety Tomek jeszcze próbuje nim pojechać. Debil myśli, że pojedzie <laughs> gdziekolwiek bez kół.
<laughs> Jadymy na kurwy.
<laughs> Ej, patrz, jakie słońce, zobacz, idziemy w stronę słońca, chodź.
W stronę słońca. Dawidku, ożenisz się ze mną.
Pierdalej.
Dawidku, proszę. <laughs>
Dymi skurwiel dymi, Olek wieje, ja pierdolę o ciechu.